Pierwszy etap dekapsulacji, czyli namoczenie artemii. Namoczenie to nic innego jak zalanie jajek artemii, tak jak normalnie do wylęgu, wodą z RO, i woda RO po 40-50 minutach spowoduje, że kapsułki zmiękną i będą się nadawały już nam do dekapsulacji, co później pomoże nam w kolejnych etapach tego procesu. Teraz mamy kolejny etap dekapsulacji, czyli będziemy płukać w podchlorynie sodu jajka, które były wcześniej godzinę namoczone w wodzie z odwróconej osmozy, żeby zmiękły. Mamy tutaj trzy wiaderka. W pierwszym wiaderku jest podchloryn sodu, który jest tutaj już rozrobiony w proporcji na 3 litry 300 ml podchlorynu sodu. W drugim wiaderku jest tiosiarczan sodu, tutaj przygotowany, i w trzecim woda do chłodzenia jajek. Teraz wystarczy tutaj te jajka przelać do siatki. Jajek jeszcze trochę zostało w słoikach, dlatego postaram się niedobrze opłukać, żeby się nic nie zmarnowało. Artemia jest droga, bez sensu marnować. Każdego robaczka ktoś tam sobie chętnie zje. Przepraszam Was, że tak niezgrabnie to idzie, ale jedną ręką praca nie jest zbyt łatwa, a drugą trzymam kamerę. Niestety nie mam tutaj nikogo do pomocy. Muszę sobie radzić sam. Teraz jak już mamy tą całą artemię w sitku, to w podchlorynie sodu trzeba tą artemię płukać aż do momentu, w którym zrobi się pomarańczowa. To jest pierwszy etap, on zajmuje zazwyczaj między 10 a 15 minut. Wyraźnie go widać z tego względu, że artemia całkowicie powinna zmienić kolor na pomarańczowy, wtedy już wiadomo, że jest gotowa i można przystąpić do jej kolejnych etapów obróbki, czyli do najpierw schłodzenia w podchlorynie z podchlorynu sodu w wodzie kranowej, którą mam tam w ostatnim wiaderku, a później po wypłukaniu w wodzie tej kranowej będziemy ją płukać w tiosiarczanie sodu, który pomoże w usunięciu resztek chloru, tak żeby artemia się po prostu nie zatruła podczas wylęgu.
A usunięcie kapsułek z tej artemii spowoduje, że ona będzie miała większą wartość kaloryczną, bo będzie łatwiej takiej artemii wyjść z jajek i jednocześnie nie będzie kapsułek, które powodują taki brzydki osad w akwarium, a dodatkowo niektóre ryby pod wpływem takiego osadu, który zjedzą, mogą po prostu pozdychać. Artemia powoli zaczyna zmieniać kolor, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ona już zaczyna się robić pomarańczowa. Niektóre jajka już są zrobione, ale tutaj dosyć dużo osadziło się na ściankach, więc po prostu pod chlorynem trzeba to wszystko ładnie przemyć. Dążymy do perfekcji. Ostatnim razem kilka jajek się nie zdekapsulowało do końca, więc teraz po prostu trzeba to zrobić troszkę dokładniej. I te jajka, które tutaj na brzegu się nam osadziły, dobrze przelać pod chlorynem w celu rozpuszczenia całkowicie tych osłonek jajowych, co później będzie nam procentowało tym, że takich jajek nie będziemy musieli już odcedzać. Będzie można je po prostu przelać przez sitko po wylęgnięciu i prosto do ryb użyć do karmienia. Tutaj, jeśli troszkę się do tego przyłożymy, jest możliwe wyeliminowanie całkowicie odcedzania takiej artemii pod koniec procesu wylęgu, z tego powodu, że te kapsułki, które są, zostaną nam po wylęgu, a właściwie torebki same po jajkach, ryby również mogą zjeść. To jest dla nich również pokarm, więc zarówno wylęgniętą artemię, jak i kapsułki można śmiało wlewać do akwarium. Ryby sobie to zjedzą. Ja mam ręce jak skorupa, więc mogę tutaj w podchloryn sobie wsadzać rękę gołą, bez rękawiczki, ale oczywiście pamiętajcie o BHP. Jeśli robicie to pierwszy raz, nie macie wprawy, lepiej założyć raz, że okulary na oczy, z tego względu, że podchloryn może wam uszkodzić rogówkę, jeśli się pochlapiecie, a dwa, że po stosowaniu podchlorynu, tak jak ja robię gołą ręką, będziecie mieli bardzo szorstkie dłonie, no i śmierdzące baseny, więc lepiej to robić oczywiście w rękawiczkach, jeśli ktoś ma możliwość, czas i chęć.
No i dekapsulacja dobiegła końca. Kolejny etap to usuwanie chloru oraz schłodzenie tego całego ustrojstwa. Podchloryn sodu w kontakcie z wodą wytwarza ciepło, więc ważne jest, żeby podczas tego pierwszego płukania zrobić to dosyć energicznie. Ja mam tutaj przygotowaną w wiaderku wodę i tą wodą po prostu zwyczajnie przelejemy to. Usuniemy pierwszą część podchlorynu sodu. Oczywiście nie wszystko. Cały podchloryn sodu można usunąć tylko chemicznie, co zaraz będziemy robić. Teraz bierzemy taką artemię już zdekapsulowaną, zanosimy ją pod zlew i odkręcimy sobie tutaj kran i około 2-3 minuty trzeba dokładnie przepłukać tą artemię pod bieżącą wodą, żeby ją schłodzić i usunąć jak najwięcej podchlorynu sodu. Im dłużej będziemy to robić, im dokładniej, tym więcej usuniemy chloru i tym mniej będziemy musieli użyć tiosiarczanu, żeby pozbyć się reszty chloru z tej artemii. Lejemy oczywiście bardzo zimną wodę. Tu mam odkręconą teraz samą zimną. Ona ma tę temperaturę tak na oko jakieś 12-11 stopni, co nam tutaj pomoże w tym, żeby ta artemia się nie zagrzała. Jeśli byście użyli takiej wody o temperaturze 22-23 stopni, no to ten rozkładający się podchloryn sodu może po prostu zwyczajnie ugotować tą artemię i ona się nam już później nie wylęgnie. Dlatego ważne jest, żeby stosować tą bardzo zimną wodę do płukania. Teraz bierzemy taką artemię już wstępnie przepłukaną i wrzucamy do kolejnego etapu, czyli do tiosiarczanu sodu, który nam usunie całą resztę chloru, która tutaj została w tych jajeczkach. Po tym etapie jeszcze raz płuczemy pod kranem i możemy wrzucać do wody, w której będziemy już wylęgać, co zaraz zrobimy zresztą. Teraz ostatni etap, czyli jeszcze raz przepłuczemy to kilka razy tym tiosiarczanem, żeby usunąć cały chlor.
Tiosiarczan sodu to jest nic innego jak ten uzdatniacz do wody, który możecie w sklepach kupić jako antychlor. Tych antychlorów jest kilka rodzajów, kilka substancji jest rozkładających chlor, ale w tych zwykłych, najtańszych, najpopularniejszych zazwyczaj używany jest tiosiarczan sodu. Jeśli ktoś jest bogaty albo ma duży nadmiar antychloru, to do tego etapu, którym teraz właśnie przeprowadzamy, czyli do usuwania chloru, można po prostu użyć markowych produktów, aczkolwiek nie jest to konieczne z tego względu, że tak jak już Wam mówiłem, w tych produktach jest dokładnie to samo, co ja tutaj używam, czyli tiosiarczan, tylko tyle, że ja za takiego tiosiarczanu ćwierć kilo płacę 30 zł, a za tyle substancji czynnej w preparatach akwarystycznych musielibyście zapłacić kilka tysięcy złotych w sklepach zoologicznych, więc oczywiście jeśli ktoś chce zaoszczędzić pieniądze, to warto kupić sobie taki tiosiarczan zamiast kombinować z gotowymi preparatami akwarystycznymi. To samo dotyczy robienia wody w akwarium. Jeśli lejecie prosto wodę z kranu, a u Was jest woda chlorowana, możecie z powodzeniem używać tiosiarczanu sodu do usuwania chloru z wody. Robi on to dokładnie w ten sam sposób, co preparaty akwarystyczne. Teraz bierzemy sobie taką artemię, która już tutaj chemicznie jest oczyszczona z chloru. Przepłuczemy ją jeszcze z tiosiarczanu pod bieżącą wodą. Chlor już usunięty, artemia zdekapsulowana. Oczywiście, jeśli ktoś hoduje kirysy na przykład, można takiej artemii w ogóle nie wylęgać, tylko taką artemię zdekapsulowaną już po prostu użyć do karmienia ryb bezpośrednio, bez wylęgu. Co też oczywiście można robić. Tą artemię, którą kupujecie z Azji dekapsulowaną, to jest nic innego jak artemia, która została zdekapsulowana i wysuszona. Teraz tutaj do kolejnych słoików dodam artemii. Potem wrzucę tutaj po dwie kostki soli. Ja sobie odłożę. Ja używam takiej soli do basenów. Ona jest raz, że najtańsza, a dwa, że tutaj jedna taka kostka ma 15 gram, więc łatwo sobie zmierzyć, że do takiego słoika po prostu trzeba wrzucić dwie kostki soli i mamy już właściwie wszystko gotowe. To byłoby tyle, jeśli chodzi o dekapsulację. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do zadawania ich w komentarzach.
Oczywiście dziękujemy naszym patronom, dzięki nim takie filmiki powstają i dzięki temu, że wpłacacie te pieniądze na Patronite, mogę poświęcić więcej czasu na to, żeby po prostu zająć się nagrywaniem filmów dla Was, więc jeśli ktoś ma chęć i trochę wolnych pieniędzy, można wpłacić nam tam coś tam na ten Patronite. Będzie nam raz, że miło, a dwa, że dzięki temu powstaną kolejne filmiki dla Was.
Wygląda już artemia dekapsulowana po wylęgnięciu. Jak widać, trochę za krótko. Moczyłem w podchlorynie sodu. No jeszcze kilka osłonek zostało. Ale ogólnie jak na pierwsze dekapsulowanie od 2 lat to poszło całkiem nieźle. Kiedyś dużo częściej dekapsulowałem artemię z tego względu, że hodowałem koniki morskie, a koniki morskie potrzebują artemii zdekapsulowanej, ponieważ bardzo szkodzą im kapsułki. W przypadku ryb takich słodkowodnych to bywa różnie. Jedne tolerują kapsułki i po zjedzeniu potrafią je wydalić, a drugim kumulują się w jelitach i doprowadzają do zgonów nieplanowanych wśród ryb, więc po prostu przy niektórych warunkach, przy niektórych rybach po prostu warunkiem koniecznym do tego, żeby je odchować, jest dekapsulacja. A prawidłowo przeprowadzona dekapsulacja to 100% wolności od kapsułek i dużo bardziej kaloryczna artemia od takiej niedekapsulowanej.